Siemandero. Dzisiaj z Szymonem.
Siemanko, siemanko.
Szymon debiutuje dzisiaj w wodzie, tak?
No debiutuję.
Debiutuje z Garretem AT Pro, będzie chodził w woderkach. Jesteśmy na jeziorze Zawit. Tam gdzie z Mustafą ostatnio. Widzimy się przy sygnałach. My już w opakowaniu. Szymon zakłada gumiaki. Sito, właśnie, dzisiaj testujemy sito od podkarpackich wykopek, od kolegi. Na szybko trzonek dorobiłem dla Szymona, bo Szymon bez sita był po prostu. Także obczaimy, już widzę kapsel. Powiem ci, że fajne oczko ma, nie? Ósemka chyba oczko. Dużo rzeczy nie przegapi. Także jak coś sita, wbijać na kanał Podkarpackie Wykopki, tam jest telefon do kolegi. Mały pit stop mamy. Chwalimy się. Tu jest Szymona pierścionek wydłubany w śmietnisku koło pomostu. Strzał mega, jak na tamto wysypisko. U mnie 10 groszy i takie coś. Brosza jakaś PRL. Wbijamy dalej, nie?
No ja.
Wody napite. Deszczyk pada, ale to nic. Następny pit stop. Patrzcie, po dwie, trzy monety w jednym sicie wychodzą, te kopiejki. <laughs> Szymon mówi, że kopiejkowy król jestem. Dosłownie co sygnał to kopiejka, także co 10 minut będę wychodził, meldował się, teraz zakładam maskę i idę nurkować. Także myk. Następny rzut. Dwie pięćdziesiątki, 5 koron, złotówka i 2 grosze. I mykam dalej do wody. Deszcz mocno leje. Ja idę jeszcze ponurkować. Myk. Szymon ma pierścionek. A jesteś pierwszy raz w tym sezonie, nie? Pierwszy pierścionkiem rozbił. Otworzył sezon, a teraz ma jeszcze coś. Pokażę panie to. Wow, sreberko, sreberko, widzę z daleka 925. No panie.
Stary.
Sreberko, zobacz. Gratuluję.
Panie.
Super, super mega, że nieuszkodzony, nie?
No, właśnie.
Poleżał sobie z 40 lat.
Pewnie tak.
Gratulation. Widzisz, warto w tym śmietniku, nie? Tu w ogóle Zbigniew zawsze walczy. I zawsze...
Ja tu walczę i już dwa pierścionki wyciągnąłem.
No, i zawsze Zbigniew sreberka wykosi tutaj.
No ja już dwa pierścionki wyciągnąłem.
A wysypisko niezłe. I monety, i gwoździe, wszystko, nie?
No wszystko tu jest.
Myk, super. Jest sreberko, drugie... Nie, pierwsze, bo tamto to miedziucha. Ale jest pierścionek. Następny rzut. Raz tak po pół godzinie. Ale nie do uwierzenia, tam jest, co się dzieje. To są fanty i śmieci. Monety. I pełno szkła. Mamy siateczkę, zabierzemy to. A, i trafiłem. Zapomniałem, to jest jakaś angielska moneta. Pensy, aha, pensy jakieś trafiłem. Zaraz to wyzbieram, a reszta idzie do siatki. No Szymon ma całą pazuchę śmieci. Po dwie, trzy monety wyskakują. I kopiejki też.
Tyle monet, nawet nie wiem ile, z jednego miejsca. Szymon ma też tyle. Stoimy w jednym miejscu przy pomoście. Po dwie monety w jednym rzucie są. Także tak. Zatrzęsienie monet i kopiejek. Są ofiary, właśnie Szymon mój ostatni sygnał kopał. Ja już na brzegu jestem i wam pokażę, w ogóle sreberko mi wpadło. Tu mam siatkę na te śmieci. Czekaj, od razu wypakujemy, za chwilę pokażemy. A podsumowanie zrobimy w aucie. Śmieci pokażemy teraz, nie? Czekaj, do siateczki będziemy ładować, bo tam masz monet sporo.
Ja tu mam wszystkiego sporo.
No to musisz przebrać to ładnie, żebyś nie pogubił, panie. To są twoje pieniądzory, tutaj twoje też dwa ziko.
Nie, to jest
Co? PRL, no.
5 groszy.
Dobra, zaraz się połączymy, bo deszcz zaczyna padać. I myk, gdzie masz tą siatę, panie?
Tutaj.
Słuchajcie, tu jest posegregowany śmieci miliony.
Śmieci.
Nie wszystkie i tak znaleźliśmy.
Miliony tam.
Szymona Fanty to jest 2, 4, 5,
No to jest jakieś 50 groszy.
5,50 w nowożytnych. Pierwszy pierścionek, otwarcie sezonu to jest tutaj. Łapy mam pokurczone, także rozwaliło system.
Ja też.
No i sreberko w takim stanie wyszło. Z takich właśnie śmieci.
I to przy tym molo.
Przy molo, no. Super.
To było śmieci od uwolenia.
Że posrebrzyło. Ja już pokazywałem za jakiś czas rzut. Ostatnie wejście do wody. A tu jeszcze jest 50.
O.
Ostatnie wejście do wody to było sreberko i te kopieje, tak? Czy co to tam? Jak to?
Ruble.
Ruble. Dwie angielskie monety, jedna z Norwegii, czy coś.
No.
No PRL-ki. Sporo w ogóle dzisiaj monet poszło, nie? I tu chodzimy często i gęsto, nie?
No, sporo, sporo.
Z Zbigniewem, z Piotrem, z Matim. Tu jeszcze, a nie, 50. Czy ja mam Ziko 2, 3, 5, 6, 6, 50, mam 7 zł około.
No, ja mam po tych 5,50, nie? Bo to są te dziesiątki zjechane i wszystko.
No, czyli nie ma tragedii, ale ile śmieci się nakopaliśmy, to nasze, nie?
<laughs> No, za te śmieci byśmy na złomie więcej dostali niż
Aha, i ten krzyżyk właśnie wpadł, to tego nie pokazywałem, jak już byliśmy na brzegu. To na ostatnim wejściu na podsumowaniu jest sreberko, czyli dwa sreberka dzisiaj. Broszka wyszła na brzegu. Jak to mówisz na to? Kwiat lotosu?
Tak, kwiat lotosu to jest.
Lotos, lokos, wakos, lotos.
<laughs>
Miedziuszka z PRL. Także tak. Także dziękować. Następny raz bierzemy ze sobą sito duże, żebyśmy odkładali śmieci, bo naprawdę...
Podziękował. I nowy trzonek.
I nowy trzonek był. <laughs> Na ostatnim sygnale pękł, ale dwójkę wyhaczyłeś, nie? Która z tych?
Tak, którą już chyba tą bardziej zniszczoną wyhaczyłem na sam koniec.
No. I to wszystko się działo na kilku metrach kwadratowych. Staliśmy, mogliśmy kopać.
Po prostu wsadzałeś sito i bez wykrywki mogłeś.
Po 3-4 kapsle, po dwie monety wychodziły.
No.
To co, pozdrawiamy i do następnego. Pozdrawiamy Mustafę Golda. Dla ciebie krzyżyk, panie, tu jest. Na pamiątkę. Z Kaszub.
Dokładnie tak.
I zawijamy się. Na razie, hejka.